Cześć, siemanko widzowie, witam was w pierwszym odcinku z serii na Łudzkiej Wsi. Dzisiaj będziemy rozsiewać nawozy. No, my mamy nowe, teraz nie na Szpakowie, teraz będziemy grać tylko na Łudzkiej Wsi będziemy grać. Tu nasza ta gospa, tutaj chlew, nie, obora. Tutaj zetorek, już C360. I tu, jak to, taki sam ciągnik co na Szpakowie mam. To mam jakieś jeszcze kosiarki tutaj. Taki. Mamy rozsiać nawozy. Co jest 18 metrów, one są takie mocne. To chyba bierzemy tego. O. Wapno nawóz, kupimy dwa nawozy. Dobra. Bierzemy do tego zetorka. Tak dużego już nie będziemy ciągnąć. Może ktoś jest, tam macie, w opisie będziecie mieli mój kanał na TikToka. Wpadajcie też. Zachęcam do subskrypcji i do łapeczki w górę, żeby lepiej się oglądało i nie przegapicie może serii. <clears throat> Dzisiaj jest wtorek, no to do środy pewnie będę nagrywać, bo potem jej nie będzie, no to nie ponagrywamy. Tutaj mamy pole na je i mam plan jeszcze siać kukurydzę, ale to pewnie na live będzie. Jest 10 metrów. Się okaże. Siksek. A tu nie. To trzeba dalej. Bardziej tu. O i tu. Tylko. Tak?
No dobra, i lecimy z torkiem. I idzie. Co, trzeba trawkę trochę też nasilić, żeby rosła. Tutaj trawy mamy i mam plan gdzieś jeszcze kukurydzę zasiać, ale nie wiem, gdzie jeszcze kukurydzę siać. Też bym chciał jakby kukurydzę posiać. <clears throat> No to może jutro wstawię ten filmik. Pewnie tak. A orka będzie na live'ie. Orka będzie na live'ie. Jak ktoś na TikToku, to będziecie mieli w opisie. I idzie, widzowie. Słuchajcie, już mało zostało do 70 wbić. 70 subskrypcji, już mało bardzo zostało. Proszę, wbijmy te 70 subskrypcji. To spróbuję live'a zrobić na YouTubie i... Ale to będzie taki długi już. Będziemy na tej mapie grać, będzie granie z widzami. Proszę, to już chyba 3 subskrypcje zostało do 70, a na 100 ma być specjal. Chyba na odcinku z na Szpakowie, co sianie kukurydzy było, tam chyba mówiłem o specjale, że ma być live kilkugodzinny. No i donaty. Ruszę pewnie w grę, ale nie wiem. No, takie mam plany, ale to jeszcze nie wiadomo, czy się uda.
Zetor ma piękny Zetor. No, trochę ma rozsiewacz, spoko. Dobra, już 7. minuta odcinka. Już powoli zaraz będziemy kończyć. Co jest? Co się stało? Dobra, jedziemy. Coś tu się stało. Że nie chcę sypać. Albo coś może posypane, dlatego nie wiem. Ale jedziemy. Coś pewnie gdzieś się zatkało. Ej, ej, widzowie. O, działa. Zatkało się. Dobra. Tutaj coś się przytkało. No nie, ale działa. Działa, dobra. Coś się przytkało? Dobra, nie wiadomo, co się dzieje. Lecimy na gospodarkę i będzie koniec. Tutaj pozwolili. O, te mam pole, plan, żeby je kupić i to będzie kukurydza. No i na tym polu to silos będzie, bo tutaj jest do trawy silos. O, na tym polu mam plan, żeby je kupić. Ale to jeszcze nie wiadomo, czy wypali. Pewnie będziecie oglądać filmik sianie kukurydzy na zielono. To będzie drugi filmik. Dobra. 9. minuta odcinka się zaczęła. To wstawimy tylko to i będzie git.
No, to było na tyle w tym, widzowie, odcinku. Zachęcam do subskrybowania, do łapeczki w górę. Cześć, siemanko, do zobaczenia.